Altcoiny w końcu eksplodowały i jesteśmy świadkami lokalnego altcoin season. Na przykład X R P od dołka sprzed niecałego miesiąca zalicza prawie dziewięćdziesięcioprocentowy ruch wzrostowy. Dynamicznie również rośnie E T H, którego lokalny dołek wyznaczyłem w jednej z poprzednich analiz, gdzie od tego poziomu cena urosła już o prawie pięćdziesiąt procent. Altcoiny dają gotowość do wzrostów. To było przypomnienie w jednym z moich update'ów dla studentów Akademii, informując o tym, że właśnie zbliżają się wzrosty na altcoinach. Ale o tych wzrostach informowałem znacznie, znacznie wcześniej, o czym dowiesz się w dalszej części tego materiału. Bitcoin po dynamicznym wybiciu nowego A T H utrzymuje cenę. Najczęściej w takiej sytuacji możemy zobaczyć przepływ kapitału i spadek dominacji Bitcoina nad altcoinami, co właśnie widzimy na wykresie. A skutkiem tego jest wzrost ceny altcoinów, ponieważ kapitał z Bitcoina przeszedł właśnie do altcoinów. I o tym informowałem już trzeciego lipca. Zobacz, dokładnie napisałem, altcoiny mają przestrzeń, ale warunkiem jest brak gwałtownych cofnięć na Bitcoinie, spokojne zatrzymanie ceny poniżej lub powyżej A T H. Tylko wtedy kapitał może spokojnie przepłynąć w altcoiny. Jak widzisz, z dużym wyprzedzeniem poinformowałem o tym, co się może wydarzyć, co właśnie się wydarzyło, czego właśnie jesteśmy świadkami. A co jeżeli wiem, kiedy skończy się hossa? Wiem, możesz sobie pomyśleć teraz, co ty pieprzysz, panie Pacholski, nikt tego nie wie. I oczywiście masz rację, ale obejrzyj ten materiał do końca, ponieważ wiem coś, czego inni nie wiedzą. Na interwale tygodniowym widzimy dokładnie to, czego się spodziewałem, dokładnie to, o czym informowałem studentów Akademii, czyli o tworzącej się świeczce Doji lub Indecision po świecy ekspansji, która utworzyła nowe A T H. Aktualna tygodniowa świeca ten tydzień ma ogromne znaczenie dla przyszłości, dla Bitcoina i aktualnej hossy. Tego teraz Ci jeszcze nie mogę powiedzieć, o tym poinformowałem jak zawsze na początek studentów Akademii, ale kiedy przyjdzie czas, również Wam powiem o tym tutaj publicznie na YouTubie. Będzie to, pamiętaj, niezwykle istotne. Co dalej z rynkiem? Czy altcoin season jeszcze potrwa? Do jakich poziomów cenowych może dojść Bitcoin? Jakie dalsze scenariusze dla Bitcoina i E T H? Także zaczynamy piątkową analizę rynku krypto. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Zaczynamy piątkową analizę rynku. Omówimy sobie aktualną sytuację, co wydarzyło się od poprzedniej piątkowej analizy. Widzieliśmy się w zeszłym tygodniu.
I czego możemy się dalej spodziewać? Mamy wzrost na altcoinach, dużo rzeczy się dzieje, w szczególności na altcoinach. Na Bitcoinie dzieje się dokładnie to, czego oczekiwałem, czego się spodziewałem, co zresztą widzieliście w intro tego materiału. Do tego jeszcze wrócimy, ponieważ ma to ogromne znaczenie. I jak widzicie, można z dużym wyprzedzeniem oszacować, co może się wydarzyć. Ten materiał będzie naprawdę istotny. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, pomyśl nad tym, aby subskrybować mój kanał, aby być na bieżąco z analizami, aby być na bieżąco z tym, co się dzieje, z kolejnymi update'ami. A jeżeli będzie tutaj dla Ciebie wartość, to nie zapomnij przybić dzwona, zostawić łapki w górę, komentarza, komentarza taktycznego. Jeżeli to zrobisz, no to Bitcoin będzie z Tobą. Jeżeli tego nie zrobisz, to potem, żeby nie było płaczu, że nie wyszedłeś z rynku, nie zrealizowałeś pozycji na czas, czy zysków na czas, no bo właśnie nie zrobiłeś tego, o co Cię prosiłem. No i karma do Ciebie wróciła. Oczywiście żartuję, życzę każdemu z Was wszystkiego najlepszego. Co jeśli powiem Ci, że wiem, kiedy skończy się hossa? Co jeśli powiem Ci, że w I C T Sniper Academy studenci zostali już o tym poinformowani? Pewnie pomyślisz, co Ty gadasz, przecież nie da się przewidzieć, kiedy skończy się hossa, gadasz jakieś bzdury. I masz rację, nie da się wskazać jednej konkretnej daty, na przykład mówiąc, hossa skończy się jedenastego sierpnia o trzynastej trzydzieści dziewięć. Ale co jeśli wiem, jakie sygnały, jaka akcja cenowa o wszystkim nam powie? Co jeśli wiem, jakie potwierdzenia muszą się wydarzyć, aby wiedzieć, że to właśnie ten czas? Możesz mi nie wierzyć na słowo i to też jest ok, ale wystarczy, że cofniesz się w czasie, niedaleką przeszłość. Wrócisz do moich materiałów i zobaczysz, jak precyzyjnie określałem warunki spełnienia danego scenariusza, zarówno wzrostowego, jak i spadkowego. Krok po kroku wyznaczając dokładne poziomy, które muszą zostać potwierdzone lub zanegowane. I kiedy to się działo, kiedy mieliśmy te potwierdzenia, to właśnie rynek podążał w danym kierunku. Przewidziałem dystrybucję schematu Wyckoffa i spadki do siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów. To są poziomy, które wyznaczyłem. Skąd rozpoczęliśmy kontynuację i wybicie nowego A T H. Kiedy cena wybiła nowe A T H, mieliśmy lokalne spadki, mieliśmy lokalną zmianę struktury rynku. Wciąż mówiłem o tym, że spodziewam się wybicia jeszcze przynajmniej raz nowego A T H. Szybkie przypomnienie, aby ten materiał nie trwał za długo. Kto ogląda moje materiały, ten jest na bieżąco z tym, jak informowałem studentów Akademii, jak informowałem również Was tutaj na YouTubie. Informowałem update z dwudziestego czwartego czerwca, nowy zwrot akcji, ponieważ mieliśmy już pewne sygnały na kontynuację spadków, natomiast nie było finalnego potwierdzenia.
Dokładnie wiecie, o czym mówiłem, nie będę teraz tego wszystkiego przypominał. Macie tutaj rozpisane co jak, ale przypomnieć na wzrost, dynamiczny powrót powyżej zmiany stanu dostawy, czyli C S D i kluczowe zamknięcie powyżej stu siedmiu tysięcy dolarów zwiększa szansa na wybicie nowego A T H i budowanie schematu Wyckoff'a, o którym wspominałem. Tutaj nie było dalszych potwierdzeń na dystrybucję schematu Wyckoff'a, został on zanegowany. Mówiłem również o tym, że brakuje mi potwierdzeń z danych on-chain, które były w poprzedniej dystrybucji schematu Wyckoff'a. W update'cie z drugiego lipca informuję o potwierdzeniach, które dają nam informację o tym, że kontynuacja wzrostów będzie miała miejsce. Dorzucam wykres, mówię, że jeżeli cena zamknie się powyżej tych poziomów, tak, które tutaj oznaczyłem, czyli C S D, zobacz, jest tutaj opisane, co chcę teraz zobaczyć, zamknięcie D jeden jako C S D. Jeśli to się stanie, będzie to mocne potwierdzenie na kontynuację trendu wzrostowego, więc dokładnie opisałem warunki, które muszą zostać spełnione. Narracja pozostaje bez zmian, dalej gramy scenariusz nowego A T H na Bitcoinie. Update z trzeciego lipca, gdzie informuję o tym, że altcoiny mają przestrzeń do wzrostów. Warunki: brak gwałtownych cofnięć po wybiciu nowego A T H, spokojne zatrzymanie ceny powyżej A T H, tylko wtedy kapitał może przechodzić. Kluczowa informacja dla wykresu E T H. Zamknięcie D jeden powyżej breakera dwa tysiące sześćset dziesięć dolarów, kolejne bycze potwierdzenie. Dopiero wybicie strefy ze szczytem dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dolarów da nam pełną strukturę wzrostową. Szybko przeskoczmy do wykresu E T H, zanim przejdziemy do jego samej analizy. W dniu ósmego lipca cena zamyka się powyżej dwa tysiące sześćset dziesięć dolarów, o czym mówiłem. To było kluczowe potwierdzenie dla dalszych wzrostów. Zobacz, co się dzieje następnego dnia. Dynamiczny ruch wzrostowy. Kolejnego dnia wybijamy tę strefę, o której mówiłem. dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dolarów daje pełną strukturę wzrostową. Zobacz, co się dzieje. Cena wybija tę strefę. Następnie mamy konsolidację i kolejny dynamiczny ruch wzrostowy w ostatnich dniach. Krok po kroku dokładnie to, co opisałem, się wydarzyło, czego efektem były wzrosty, które właśnie widzimy na ekranie. Kolejne przypomnienie i update z jedenastego lipca, w którym przypominam o tym, że altcoiny mają przestrzeń do wzrostów i są gotowe, pokazują gotowość do ruchu. Tak napisałem. Napisałem, że jest sygnatura do mocnego ruchu wzrostowego. A co się widzi? A co się dzieje na wykresie? To właśnie to widzicie. Ale kluczowe do wzrostów altcoinów były potwierdzenia akcji cenowej oraz zmiany dominacji Bitcoina, utrzymanie ceny, o których również informowałem. Więc łącząc kropki, można było przewidzieć, co się wydarzy. To wszystko nie jest przypadek, to wszystko to jest pewien system. System, który teraz szykuje się do najważniejszego elementu w tym cyklu, czyli do wyjścia z rynku. Ponieważ to będzie niezwykle kluczowe dla waszego portfela. Jeżeli prześpicie wyjście z rynku, może się to bardzo źle skończyć. Spadkami altcoinów rzędu siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent i prawdopodobnie marnych szans, aby cena wróciła do tych poziomów, z których spadnie w kolejnym cyklu. Aktualnie trwa urodzinowa promocja na dołączenie do I C T Sniper Academy z pięćdziesięcioprocentowym rabatem. Używając kodu H O S S A pięćdziesiąt otrzymasz pięćdziesiąt procent zniżki na mentoring roczny lub mentoring lifetime, gdzie otrzymujesz oprócz wiedzy z kursu również update'y rynku, update'y rynku, które jak widzisz są bardzo, bardzo skuteczne. A jak wspomniałem na początku, studenci Akademii zostali już przeze mnie poinformowani o tym, czego się spodziewam, jakiej akcji cenowej oczekuję i co nam potwierdzi zakończenie hossy. Niewyjście z rynku na czas, szczególnie jeżeli chodzi o altcoiny, skończy się dla Ciebie katastrofą. Dlatego jest to niezwykła okazja dla Was, aby dołączyć do Akademii właśnie w tak niskiej cenie oraz uchronić swój kapitał przed ogromnymi stratami, bo te niewątpliwie będą miały miejsce, jeżeli nie wyjdziecie z rynku na czas. To Ci gwarantuję. A teraz przechodzimy już do samej analizy Bitcoina. To, co się dzieje na wykresie, jest to, czego oczekiwałem, o czym informowałem studentów Akademii. Niestety nie mam tego w update'cie, aby Wam to pokazać na piśmie. Informowałem o tym w zeszłym tygodniu, zanim zamknęła się ta świeczka tygodniowa na interwale, zanim zamknęła się ta świeczka tygodniowa, a moje słowa brzmiały mniej więcej tak, że po tak dużej ekspansji w przyszłym tygodniu, czyli w aktualnym tygodniu, zobaczymy świeczkę Doji lub świeczkę Indecision. Można to też nazwać swego rodzaju konsolidacją, którą możemy zobaczyć na, na interwale mniejszym, na interwale cztery godziny. Widzimy, że cena konsoliduje. I w mojej ocenie jeszcze wzrosty przed nami. Wyznaczyłem pewne poziomy, z którymi się z Wami również podzielę, które mogłyby być szczytem hossy. Natomiast nie przykładałbym do tego jakiejś szczególnej wartości, jeżeli chodzi o te przedziały cenowe. Bo jest to czysta spekulacja. W każdym razie, jeżeli chodzi o akcję cenową Bitcoina, ja spodziewam się najpierw jeszcze ruchu spadkowego, ponieważ jak sobie zobaczymy na interwale tygodniowym, aktualnie tworzy nam się fair value gap, tak? I on jest utworzony między knotem, szczytem tej świeczki z trzydziestego czerwca, a dolnym poziomem aktualnej świeczki tygodniowej. I tutaj mamy fair value gap. Widzę duże prawdopodobieństwo na to, że cena w przyszłym tygodniu, na początku tygodnia, właśnie do tych poziomów jeszcze zbierze. Widzimy, że tutaj tworzy nam się sporo płynności. Co jest jeszcze istotne, to to, że tutaj na, cztery, na interwale czterogodzinnym widzimy lokalną zmianę struktury rynku, co jest takim sygnałem dosyć lekko niepokojącym, jeżeli chodzi o Bitcoina, ale i tak uważam, że jeszcze wzrosty przed nami. Więc Moja spekulacja, jeżeli chodzi o akcję cenową, jest taka, że po wybiciu tych dołków i po wybiciu tych szczytów, czyli tego range'u, w którym poruszała się cena, jest duże prawdopodobieństwo na to, że jeszcze cena nam zjedzie i zbierze tą płynność. Być może dojdzie do tych stref, które tutaj wyznaczyłem na kontynuację ruchu wzrostowego. Jeżeli nie, no to będę obserwował, co się wydarzy po wybiciu tych dołków, które są właśnie poziomami tygodniowego fair value gap. Zmienię swoje nastawienie do tego ruchu spadkowego, do pogłęb-, do tego ruchu, potencjalnego ruchu spadkowego, jeżeli na interwale czterogodzinnym cena zamknie się powyżej tego ostatniego lokalnego szczytu, ponieważ było, byłoby to potwierdzenie dalszej struktury wzrostowej i tutaj bym wtedy upatrywał kolejnego nowego A T H jeszcze w tym tygodniu. A jeżeli to się nie wydarzy, jeżeli cena będzie nam tutaj właśnie konsolidować i faktycznie utworzy nam się ten indecision candle lub doji, to scenariusz z najpierw ruchem spadkowym i potem kontynuacją ruchu wzrostowego ma dla mnie większe prawdopodobieństwo. E T H idzie jak po sznurku. Pokazywałem Wam tę strefę, o której mówiłem, że jest to strefa kluczowa dla kontynuacji ruchu wzrostowego. Następnie widzieliście update, w którym jasno opisałem, dlaczego z tego, dlaczego cena musi się zamknąć powyżej dwa tysiące sześćset dziesięć dolarów. Tłumaczyłem Wam to jednym, w jednym z poprzednich materiałów. Było to kluczowe dla wybicia tego breaker bloka. Był strefą, która trzyma cenę przed rozpoczęciem wzrostów. Negacją właśnie tej strefy było zamknięcie się powyżej tego poziomu. Nastąpiła po prostu zmiana stanu dostawy ze sprzedaży na kupno. Kluczowym później potwierdzeniem miało być wybicie tej strefy. I zobaczcie, co się dzieje. Najpierw cena wybija te poziomy, o których mówiłem. Mamy boom, rakieta. Kolejna rakieta, wybicie powyżej. Następnie widzimy trzy cztery dni lekkiej konsolidacji ruchu bocznego i znowu rakieta i wybijamy kolejne poziomy, więc E T H się rozpędza. A rozpędza się dlatego, że mamy zmianę dominacji Bitcoina i znaczący spadek. Na początku lipca dokładnie o tym mówiłem. Altcoiny mają przestrzeń, ale musi się wydarzyć to, to i to. Wszystko krok po kroku właśnie miało miejsce. Zobaczcie, update był trzeciego lipca, czyli na samym szczycie dominacji. Potem dominacja zaczyna spadać. Wszystko zaczyna się układać. Altcoiny mają swój czas. Dlatego jestem bardzo mocno przekonany co do tego, że wiem, jaka akcja cenowa zakończy hossę. Utworzyły nam się nowe strefy, w tym strefy E T M, które będą wsparciem dla ceny, jeżeli chodzi o E T H. E T H bardzo ładnie pompuje, zobaczmy Gdzie się może zatrzymać i dlaczego? I widzimy, że właśnie zatrzymała się w strefie podażowej, którą wyznaczyłem jeszcze na początku roku. Z tego, co tutaj widzę, kolejna kluczowa strefa to będzie strefa okolice cztery tysiące dolarów, więc ta strefa, która została teraz wybita przedwczoraj, będzie również stanowiła w tym momencie wsparcie dla ceny. Z interwału jednodniowego nie otworzyła się żadna tutaj strefa, ale z interwału czterogodzinnego tak, plus mamy tutaj te poziomy fair value gap, więc one też będą stanowiły, zaraz zobaczmy, te poziomy fair value gap będą moim P O I po ewentualnej korekcie, która uważam, że nadejdzie jeszcze albo w tym tygodniu, albo na początku przyszłego tygodnia, a następnie zobaczymy kontynuację wzrostów. Tak widzę aktualnie wykres, tak widzę aktualnie to, co się może wydarzyć. Oczywiście pamiętajcie, że to nie jest porada inwestycyjna. Jeżeli chodzi o Bitcoina, tutaj wyznaczyłem dwie takie strefy. Dwie takie strefy. A, tutaj na razie, dobra. Na razie mamy tę strefę, którą będę obserwował do potencjalnego odwrócenia, a być może potencjalnego szczytu na Bitcoinie. To jest w ramach takiej ciekawostki. Ja osobiście nie przywiązuję tutaj do tego żadnej uwagi. Mnie interesuje to, co pokaże wykres. Akcja cenowa mówi nam dosłownie o wszystkim. Oczywiście czasami możemy się mylić, możemy źle odczytać akcję cenową, no bo nie wiemy, co zrobi rynek. Natomiast jest jakieś prawdopodobieństwo na to, że dany scenariusz się wydarzy po otrzymaniu odpowiednich potwierdzeń, a jak widzicie, te potwierdzenia, o których mówię, jeżeli one faktycznie są już zrobione przez akcję cenową, to dokładnie to się dzieje. Krok po kroku właśnie to się dzieje. Nie musicie mi wierzyć na słowo, nie musisz mi wierzyć na słowo, zrobicie sobie z tym, co chcecie. Ja i tak każdemu z Was życzę, aby Bitcoin był z Wami, aby hajs się zgadzał i abyście w odpowiednim czasie z rynku wyszli. A studenci Akademii wiedzą już o tym zawczasu. Oczywiście to i tak nie są porady inwestycyjne, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Wiem, że wielu z Was moje analizy wcześniej, moje analizy uchroniły, uchroniły przed ogromnymi spadkami, jakie miały miejsce w ostatnich miesiącach. Hossa pięćdziesiąt, kod rabatowy na dołączenie do I C T Sniper Academy. Link do strony znajdziesz w opisie pod tym materiałem. Niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.